Cześć wszystkim, witam ponownie w serii Szachowe Taktyczki. Dzisiaj kolejny odcinek ze zmaganiami, z rozwiązywaniem zadań. Dzisiaj motywem przewodnim jest motyw uproszczenia. Zapraszam, zaczynamy. Pierwsze zadanie. Przeciwnik wykonuje ruch wieżą na D6. I zobaczmy, jaka jest sytuacja na szachownicy. Mamy dwie wieże, hetmana i skoczka i pięć pionów i przeciwnik ma dokładnie taki sam materiał. Jak to wygląda natomiast w rozmieszczeniu figur? Najpierw co nam grozi? Grozi tutaj wrogi hetman, wieża grozi, skoczek z szachem i co gorsza z widełkami, ale spokojnie, bo tutaj tego pola broni nasz skoczek. No i wroga wieża. Jak można by uprościć tutaj? Co powymieniać? Co pozabierać? Dobrze, zobaczmy, co i czym atakuje. Nasz hetman tutaj atakuje sporo. Niestety wszystkie te figury i pion są w jakiś sposób bronione. Wieża atakuje tutaj. No ale ta wieża jest z kolei również broniona. Ale jest tutaj wieża. Przeciwnik jej broni. Możemy tak, no ale wtedy tutaj ta wieża leci z matem tak naprawdę. To nie jest dobry pomysł. Dosyć trudne to zadanie. Ale przemyślmy jeszcze inne figury. Tu skoczek jako pierwszy, no nie może, bo ginie. Ginie i to mocno. Skoczek tutaj. Ale to pole oddaję.
No takie uproszczenie nie podoba mi się zbytnio. To już bardziej szedłbym w tym kierunku, żeby się pozbyć tej wieży. I wtedy przeciwnik musi odbić pionem. I my możemy sobie spokojnie już tutaj, tutaj i tutaj powinien zostać hetman i skoczek kontra hetman. No i jakoś tego wolnego piona będzie trzeba. No dobrze, jako uproszczenie to wydaje mi się najlepsze. Okej. No tak, taki był to motyw. Taki nie jestem przekonany, bo zastanawiam się, jakbym to dalej grał. No ale tutaj z tym... Okej. Coś tu można by porobić. No jest tak źle. Tego bym się bał trochę. Tutaj wariata. Ale można by jeszcze tak. Wtedy musiał trochę wyjść. No. Dobra. Nie jest to tematem tego filmu. Jedziemy z kolejnym zadaniem. Pion na E3 z atakiem na hetmana. Tak się zaczyna to zadanie, ale zobaczmy, co tutaj mamy. Dwie wieże, dwie wieże, dwa gońce, dwa gońce, skoczek, hetman. I czy dobrze widzę, że mam piona więcej? Mam pionka więcej. A jak wygląda sytuacja? Hetman tu się panoszy, no ale nic takiego nie zrobi. Skoczek tutaj się panoszy, ale też nie za bardzo gra. Tu mógłby ustawić. No nie ma za dużo możliwości ruchu przeciwnik. Ale z tego co widzę ja również. Ale, no właśnie. Popatrz. Czy ten skoczek jest tak naprawdę broniony mocno? Jest broniony, ale przez hetmana.
Więc można się go pozbyć. Bo mogę uderzyć tak, z atakiem na hetmana. Wtedy przeciwnik może... Tak, no nie może tym hetmanem odbić, bo ja zbiję mu tego hetmana i będzie po prostu hetmana do tyłu. Może zatem po moim takim ataku zbić po prostu tego piona, a ja gońcem odbiję tego, ale wtedy on mi pionem to zbije i mamy hetmana i figurę za hetmana i figurę. Ale widzę tu lepszy motyw. Jeżeli ja pierwszy uderzę hetmanem, przeciwnik czy musi mi go odbijać wtedy? No właśnie. No jak nie odbije, to będzie tak za frajer po prostu tego skoczka do tyłu. Ale jak odbije, no to potem i tak odbije, więc i tak będzie do tyłu. Ale wydaje mi się, że to jest lepszy motyw. Tak, wisząca figura. Chyba o to chodziło. Chyba ten skoczek wisiał. Nie wiem, dajcie znać, o co chodzi z motywem wiszącej figury. Pewnie w następnym filmiku sobie to przećwiczę. To się dowie. Jedziemy z trzecim zadaniem. Wieża na F4 z atakiem na hetmana i z atakiem na wieżę. I co ciekawe, ta wieża jest chroniona przez przeciwnego hetmana. Dobra, a zobaczmy sytuację. Dwie wieże, dwie wieże, hetman, hetman. No mam tutaj przewagę sporo. Sporo pionków do przodu. No więc co? Wymieniamy? Wydaje mi się, że tak. I cały szkopuł w tym, żeby zbić to hetmanem jako pierwsze. I wtedy wychodzę z atakiem. Po pierwsze wychodzę z atakiem na tego hetmana, a po drugie wieża zostaje, czyli broni tej linii, bo jeżeli zbiję tą wieżą, no to tu jest mat. Więc ten ruch odpada. A jak ten ruch odpada, to jest ten ruch. Szybko poszło. No.
Tak, dobrze, że to zauważyłem, bo zdarza mi się tego w trakcie gry nie zauważyć. Te zadanka na uproszczenie idą szybko. Może uda się zrobić rekordową ilość. Chociaż jak wiemy, nie to jest celem. Dobra, zobaczmy następne zadanko. Fajne, bo tak wygląda jakby faza krótko po debiucie. Przeciwnik gońcem bije na E4 mojego pionka. No i to jest bardzo ciekawa. Bardzo mi się podoba już to zadanie, bo mam wrażenie, że bardzo często w takich sytuacjach się znajduje po debiucie. Będę musiał sprawdzić na koniec, jakie jeszcze to były motywy i też je dołączyć do treningów, no bo tutaj jest co analizować. Pionków mamy tyle samo, figur tyle samo, no po jednym pionku dopiero zginęło. Czyli jest to naprawdę taka końcówka debiutu. Chyba takie przejście do gry środkowej, czyli to, co sprawia mi bardzo dużo problemów. No dobrze. Nie było jeszcze nawet roszad. Tu jakaś walka o centrum się rozpoczęła. Przeciwnik wyprowadził wszystkie figury. Ja z kolei tylko dwie. Tylko dwie. Więc należy pomyśleć, które można poświęcić. Tak, jeżeli ja to zbiję, no to przeciwnik może tutaj się wbić. Ja mu odbiję. I on wtedy odbije i nie bardzo wiem, co to daje za plusy. A poza tym, czy tu się jakoś mocno boję? Wolałbym raczej wymieniać nierozwinięte za rozwinięte. Jak tu zrobię, przeciwnik tu zbije, ja tu zbiję. Nie, to już tak, kurde, to wygląda lepiej. On tu odbija. I co ja tu wybijam? On tu odbija. Ja tu wybijam? Tak, wiem, szybko poszło. Ale no tak...
O, to nie jest dobry ruch. Się pośpieszyłem, nie ukrywam. To nie jest najlepszy ruch. To pozostaje pytanie, co? A okej, już chyba wiem. No bo mogę zbić tego skoczka. Ja wtedy wbiję w hetmana. Ja wybijam, ja zbijam. I finalnie jesteśmy figurę do przodu. Bezbronny król, uproszczenie, wtrącony ruch. Takie to były motywy. Ale jeszcze raz to zrobię. No to okej, to wydawało mi się okej. Ale tu to jest, przyznam szczerze, gruba rozkmina, ale wydaje mi się, że no, dajcie znać, jak wy uważacie, bo być może jest to dosyć powszechne rozegranie, ale nie policzyłbym tego. Fajne zadanie, chyba sobie jakoś zapiszę. Okej. Dobrze, to zrobię jednak jeszcze tylko jedno zadanie. Nie będzie rekordu. Ale widzę, że zaczynam tracić trochę jakość i koncentrację. Dobrze, zobaczmy, to jest tutaj po prostu ruch z E6 na D4 skoczkiem. Materiał jest porówno. A jak to wygląda strategicznie? A, już coś tu widzę, już coś tu widzę. Jeszcze nie mówię, ale widzę. Zobaczmy, co przeciwnik atakuje. Tu jest podwójny atak na wieżę. Co prawda ona raz jest broniona przez tego skoczka. Skoczek jest dobrze broniony. Te wariaty tu strzelają. Nie podoba mi się to. Ta wieża za bardzo nie gra. Król trochę odsłonięty, ale nie tak jak mój. A u mnie tak, nierozwinięty goniec jeszcze. No i te gońce tu mocno stoją. U mnie ten goniec nierozwinięty. Hetman nierozwinięty. Ta wieża tak sobie tu gra. Ale wracam do tego.
Co zauważyłem? Uproszczenie. Materiału jest porówno, pozycję mam gorszą, ale uważam, że na przykład taka wymiana, znaczy mogę tutaj zyskać materiał. No nie to nie chciałem tego robić. Chciałem wam to pokazać po prostu. Wieżą atakuje, przeciwnik odbija, ale jeżeli on odbije tym hetmanem, to przestaje pilnować tego gońca. No i wtedy ja wjeżdżam tym gońcem i zdobywam materiał. Oczywiście, o, już nawet mi tego nie zaliczy. No ale nie o to chodzi. Miskliki po prostu. Wybijam, to było dobre. Teraz goniec na D7. Zadanie rozwiązane. W porządku. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że dotrwaliście do końca filmiku i zapraszam na kolejne. To tyle. Hej, cześć.